Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj pokażę, jak podładować prostownikiem akumulator nasz. Mamy tak. Akumulator mamy 70-50 amper. Czyli dzielimy to na pół. Będziemy ładować maksymalnie do 3 amper prądem. Także więcej nie dajemy. Większy prąd niż 3 ampery, bo nasz akumulator się zagotuje i dlatego trzeba pilnować. Lepiej ustawić na 2 ampery, dłużej trochę poladować, powiedzmy jakieś 8-10 godzin, żeby postawić na noc. No i to się sprawdzi, tak? Dobry prostownik. Mamy DEKATECH CB50. Także nim można jeszcze podłączamy sieci 220 z przedłużacza. Także jest opcja, najlepiej akumulator można zdjąć z samochodu i wtedy już będziemy mieli większe bezpieczeństwo przy ładowaniu. <clears throat> Ale dzisiaj nie będziemy go zdejmować, ładujemy na samochodzie. Także przy ładowaniu dajemy normalnie plus na plus, a minusową klemę nie dajemy na naszą klemę, tylko dajemy na obudowę samochodu do jakiegoś naszego gwinta albo coś, jakąś masę znajdziemy na samochodzie. I teraz nam przy ładowaniu na początku miał gdzieś około 4 amper i teraz ustawiliśmy na 12 V na low, czyli na wolniejsze ładowanie. No i teraz nam trochę strzałka spada, będzie powiedzmy troszkę mniejszy, mniej niż 3 ampery, czyli jest w porządku, bo jest akumulator mamy 75 750 amper i ładujemy na pół, czyli gdzieś tam jest 3,5 do 4 i nam to cały czas spada. Jak spadnie gdzieś do 2 amper, czyli będzie w porządku.
Także plus na plus. No i polecane jest, zalecane jest ładowanie powiedzmy na małym amperażem, tylko dłużej tam na noc postawić, na 12 godzin. To też nasz akumulator będzie lepiej się czuł, tak się nie zagotuje, bo przy tym, jak akumulator może się zagotować, to nasze są płyty mogą się zdeformować się albo automatycznie zrobi się zwara i ten nasz akumulator się nie nadaje do użytku. Także przy ładowaniu trzeba pilnować.
I teraz widzimy, że nam przy ładowaniu cały czas amperaż spada, czyli to jest dobrze. Spadnie nam gdzieś troszkę później, gdzieś około 2 amper i to już będzie bardzo dobrze, bo nie będzie tak wysokiego prądu, żeby nam się nie zagotował się nasz akumulator. Cała strzałeczka skacze, czyli idzie prąd.